Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox i dzisiaj, moi drodzy, nasz miecz będzie rósł coraz większy, coraz lepszy, coraz to oczywiście silniejszy. Nawet mi się nie czuje, jak mi się rymuje. Ogólnie wlazłem sobie do gierki i powiem wam, że gra wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Jak widzicie, wszystkie nawet głupie przyciski wyglądają pięknie. Jeśli chodzi o pety, nie ma ich aż tak dużo, jeśli chodzi o to. Ale możemy zobaczyć weapons. Mamy oczywiście nasz miecz podstawowy. Nie wiem, czemu gra akurat kazała mi tutaj jakby wejść. Możemy mieć trzy pety na raz, nasz ekwipunek. Do tego możemy sobie zrobić ascend, czyli oczywiście możemy sobie zrobić rebirtha. Save power and coins skip. Chwila, czyli mogę przejść. I kolejny będziemy mieli razy 3, w sensie, że jak teraz uderzam tam razy 1, a jak zrobię ascend, to będę miał razy 3. Tak mam to rozumieć? Chwila, zobaczmy to. W sensie będę klikał 3. O kurde. A, <laughs> klikam razy 3. Okej, to jest kolejny jest razy 7. A, już kosztuje drożej, dobra, myślałem, że się nie wycwanili, dobra. Jeśli chodzi o to, więc klikamy sobie na razie, robimy sobie to, że jesteśmy silniejsi. Mamy podstawowe jajka, widzę, że musimy tutaj też pokonywać przeciwników. Podstawowi mają, widzę, 1000. No okej, czyli jak sobie nabiję poziom. O, dostałem miecz już? Thin Blade. A skąd mam wiedzieć, czy jest lepszy? Aha, bo jak najadę, to jest pokazana moc. Dobra, zakładamy. Teraz mamy 6, bo było 2. Więc wbijamy sobie kolejne punkty. Mamy oczywiście jakiś Sir Steve. Witam serdecznie. Dalej, witam, witam. Czy mogę pokonać 5 ninja? Jasne, że tak. To jest proste zadanie dla mnie. Witam serdecznie. O kurde, jakiś kolejny miecz, jakiś kolejny miecz. Kiedyś graliśmy w podobną gierkę i grało się naprawdę przyjemnie, więc uważam, że tutaj może być bardzo podobnie. Dobra, pokonani. Nie wiem, który będzie miecz, czy one będą się ustawiały według jakości. 4, 3, 10, czyli tak, czyli będą się ustawiały według jakości. Teraz mamy już 30, jak machamy. Witam cię serdecznie. Dzień dobry, 1000 coinów dostałem. Ej, to nie jest tak źle, szczerze mówiąc. To jest dzienna skrzynka, czy muszę dołączyć gdzieś, żeby tego? Nie, dostałem 1000 coinów. O, dwa potki jakieś, dobra. A co tu jest w moim... Coś w plecaku dostałem. A są te potki Power Boost. Can be used at any time. Dobra, niech będzie. Bierzemy. Co mamy w sklepie? Możemy jakiś starter pack kupić. To brzmi bardzo fajnie. Pet na 100, pet na 2,5. To chyba jest pet, nie jestem pewien. Tu mamy ty, to są jakieś game passy. Są coiny razy 2. Ej, to jest opcja fajna, szczerze mówiąc. Jakbyśmy sobie wzięli coiny razy 2. To jest dwa razy potek chyba, tak? Chyba dwa razy potek. To już dostaliśmy dwa razy power. Jeśli chodzi o to, mamy jeszcze na 5 minut. Kupmy sobie ten starter pack, bo od razu z nim dostaniemy. I to myślę, że będzie bardzo spoczko. Dobra. Jest, dostajemy jakieś tu rzeczy, bardzo przyjemnie, więc teraz tak. Z broń, a to jest broń, Royal Crest. O kurde, jaki mnie... <laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem. Dobra, używamy tego i używamy też tego. I teraz 1500 bijemy na raz. Dobra, nice, to już jest fajnie. To już jest spoko. Fast Auto Swing. Aha, to trzeba kupić, okej, rozumiem.
Dobra, czyli w tym momencie nie jest to już jakiś większy problem dla nas, żeby rozwalać nawet szkielety, czy żeby rozwalać w sumie cokolwiek tutaj. Noble Dagger. Myślę, że długo nie dostaniemy jeszcze czegoś, powiedzmy, fajnego i sensownego. Aha, bo ja tu mam zabić szkielety, czyli muszę pójść dalej. Mam 110 koła w ogóle. O, jeszcze możemy kołem zakręcić. Dobra, kręcimy kołem. Bardzo chętnie, jeśli chodzi o takie rzeczy. Bardzo przyjemnie dla mnie. O kurde, kozak. Kozak, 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 kozak. O, to jeszcze dostaliśmy te. Nie tu. Close, close, dobra. Idziemy na szkielety. O, ciemno się w ogóle zrobiło. Na pierwszej strefie tu nie jest jakoś wybitnie ciężko, na razie widzę. Szczególnie jak sobie tak machamy. To jakiś miecz, to jest jakiś Dark Knight do pokonania. Mamy go na dwa hity, niech będzie. Nowy miecz. Double Edged, ok. I tu jest boss. Dobra. Ale mógłbym... O, tamten w ogóle jakie pety ma, co jest, kurde? Tamten to też już musi tłuc, kurde. No ludzie mają tutaj chore ilości, że tak powiem. Dobra, więc teraz tak. Broń dalej gorsza od mojej. W plecaku mamy to. To, co chciałem zobaczyć, pet. Co mi daje pet? Moc! Okej, czyli pety opłaca się otwierać. Możemy peta za 500 otworzyć, w sensie to nie jest zbyt wiele, szczerze mówiąc, ale no. Witam, mamy pszczółkę. <laughs> Super, dobra. Dostaliśmy pszczółkę. Możemy otworzyć jeszcze jednego peta, możemy mieć chyba 3 naraz. Jeśli będzie dawał mi większe obrażenia, panda, no to wiadomo, nie jest jakoś tam wybitny pet, ale no, niech będzie. Założymy sobie te pety, mamy je od razu założone, tam razy 1, razy 1, 2, dobra. I po 2000 sobie robimy. Więc jest i tak bardzo spoczko. Zobaczymy sobie zaraz, jak to wygląda. Defeat enemies to get stronger weapons. W sensie jakichkolwiek? O kurde. Chwila, to wygląda jak z Overlorda totalnie. Ten Dark Commander wygląda jak tego. Chwila, no ale ja mam Defeat Enemies, pokonuję przeciwników. Więc nie rozumiem, o co grze chodzi troszeczkę, jeśli chodzi o tą kwestię. No ale niech będzie. Dobra, czy to jest boss? To nie jest boss raczej. Czy on mi w ogóle zadaje obrażenia? Chyba nie. <laughs> Dostałem jakiś miecz. Cosmic Galaxy, 500K coins. Chwila, no ale gra nie każe mi nigdzie iść, nie? Nie, gra nie każe mi nigdzie iść. To jest... A, to dostałem legendarny, który ma 58. No dobra, niech będzie. Czyli chwila, czyli po prostu tutaj muszę przejść i to kupić? Open, confirm, teleport. O, okej, już jesteśmy tutaj. I tu mogę za 3 miliony kupić. A co tu dostałem? Co mi gra próbuje oferować? A, kolejny Cosmic Pack teraz mi oferuje. <laughs> Ze petem 125. W sensie, to jest ten pet, więc imo porównując do tej ceny, to wolałbym to kupić, bo dostałem od razu miecz, dostałbym jakieś tam szczęście. I to byłoby bardzo spoko. Zobaczmy na razie, jak nam idzie w tej kwestii. Tutaj z jakimś Space Explorerem. No nie jest źle, nie jest też jakoś najwybitniej, najłatwiej. Jeden, dobra, zabijemy takich dwóch w sumie i jesteśmy w stanie przejść dalej. Więc to jest bardzo spoko. Dostaję tu jakieś miecze. Pytanie, czy te miecze 50 mocy. To nie, to na razie niespecjalnie. A nie, jeszcze jednego musimy pokonać. To może weźmy sobie zadanie od Space Commandera.
Ja dostałem to zadanie? No dobra, jest. Space Explorerów mamy trzech pokonać. Zobaczymy, ile pieniędzy w ogóle za to dostaniemy, bo to jest kolejna kwestia. Ile będziemy w stanie dostać. I one w ogóle mają teraz jakieś umiejętności. Sharpness 1, jakieś inne rzeczy. Więc zobaczymy. Dobra, witam, witam, witam. Dobra. Cały czas te Sun Dagger. Sun Saber. Dobra, tu już za stówkę dostaliśmy, więc spoko. Witam. Tak, pokonałem ich. Dostałem 2,25 miliona. Okej. Więc otworzymy sobie peta. Zobaczymy, ile to będzie. Tutaj. Cyan. Okej. Mamy jeszcze na jednego, więc otwórzmy sobie jeszcze jednego. Co prawda to jajko kokosowe to bardziej jak napój wygląda. Czyli oni mają te pety po prostu i oni stąd mieli je. Pety. Ten ma razy 6 już, o kurde. No to dobra, to się bardziej opłaca, więc nie cancel. A jest Equip Best, jest. I teraz po 8000 tłuczemy. Dobra. A tu są jeszcze jakieś upgrade'y. Increase your stats. Finish upgrade previous workflow. A, czyli ja na poprzednim świecie jeszcze czegoś nie ukończyłem. Dobra, to chodźmy zarobić trochę pieniędzy, realnie. Żebyśmy byli w stanie tam oczywiście kupić jakieś upgrade'y. Nie wiem, co prawda jakie. Wydaje mi się, że tylko za pieniądze, bo jakby nic innego chyba nie jesteśmy w stanie dostać. Solar Saber. Załatwmy jeszcze jednego. Pytanie. O dobra, nie, to ten ma 200 milionów. To nie dla mnie na razie rozmowa totalna. Halo. O dobra, jest. Tutaj tego od razu rozwalmy i od razu rozwalmy tutaj kolejnego. I teraz, czy to był gdzieś teleport jakiś? Teleport, teleport, teleport. Jest teleport. Aha, czyli musiałem kupić teleport. No dobra, na razie mamy dwa światy, to nie jest jakiś wielki problem. Więc chodźmy sobie do tego poprzedniego świata i zobaczmy te upgrade'y rzeczywiście. Shop became powerful. Upgrades. O, tu jest, nie widziałem tego. Dobra, witam. Za 500 siłę zwiększamy. Dobra. Więcej storage'a i szybkość chodzenia. Dobra, i więcej nic nie mamy. Tak naprawdę, więc możemy sobie tylko chodzić i tłuc tutaj. Dobra, jakieś tam pojedyncze pieniążki będą nam wpadać. Czy to jest boss? Nie, co to jest w ogóle? Co ja tu mam zrobić? A to są chyba po prostu takie drzwi postawione? No niech będzie. No już mam ich na hita. <laughs> Proszę bardzo, witam, witam. Dobra, idziemy dalej, idziemy na kolejną strefę. Czy on się tu zrespił? Dobra, idziemy dalej. Pyk, pyk, pyk. Dobra, jest. Pięknie. Kolejna strefa. Tu już jest kupiona. Nie wiem co prawda czemu dalej się wyświetla. Tu jest Shinies jeszcze. Nie możemy zrobić Shinies. Możemy kupić lepsze pety, bo pety lepsze będą nam tutaj pomagały mocno, mi się wydaje. Cyan Star, niech będzie. Tam były, że złote możemy zrobić, czy co możemy zrobić? Cyan Star, Golden, nie, to jest Shiny. Dobra, czy Shiny jest z 5, czy jest z 3? Z 10 praktycznie. Dobra, niech będzie. Pety. Equip Best, dobra. Już nam to cokolwiek zmienia. Upgrade'y teraz zobaczmy, jak wyglądają. Siła. Dobra, <laughs> na nic więcej nas nie stać. Co to jest za ninja? Oszczędź 99. Dostaniemy mityczną katanę 22,5 tysiąca. Plus za 79 robuxów.
Biorę. To nie ma opcji nawet, biorę. To przecież to jest... Dobra, teraz tak, mamy ze 100 na 22,5 tysiąca. W ekwipunku mamy to na pety, co nas może chyba na razie nie interesować. Czy dostaliśmy peta jakiegoś? Nie, nie dostaliśmy peta. Czyli w sumie moglibyśmy, nie tu, w ekwipunku, tu moglibyśmy w sumie wypić to szczęście i moglibyśmy dostać jakiegoś lepszego peta, no dobra. 2 miliony dostajemy teraz za uderzenie, okej, niech będzie w takim razie. Czyli teraz na przykład tego lieutenanta jesteśmy w stanie w moment rozwalić. Plasma Saber, pyk. <laughs> Dobra, rozumiem. Czy teraz mamy większe szczęście jakiekolwiek? Możemy pootwierać na pewno więcej tego wszystkiego. Right click, okej. Czyli muszę po prostu lewym klikać cały czas. A i mogę sobie też w międzyczasie siłę wbijać, to jest spoko. W sensie możemy ich tam wziąć z 7, myślę, że 70% to i tak byłoby już sporo. Ile mamy? 7 milionów. No to jeszcze z jednego albo dwa kupimy realnie. Dobra, Stary, jakiś tam alien i jeszcze jednego możemy. No nie ma zbyt dużej szansy, widzę, na trafienie czegoś lepszego. Cyan Star. Dobra, teraz tak, robimy... A, nie, mamy już max broni? O kurde. W sensie co, że nie mogę... I tak, bo i tak długo nie będę lepszych dostawał, ale to kolejna kwestia. Mamy Shinies. I teraz... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 50%. Kurde, to nie jest dalej zbyt dużo, szczerze mówiąc. Inventory nie, to było pety. Equip best. No to mają 6,75, to mają 4,5. Dobra, to jeszcze potrzebujemy trochę pieniędzy realnie. Pójdziemy porozwalać trochę tutaj tych kolesi. Mamy już 300 milionów. Więc mamy ich na hita. To jest jakiś lepszy. Tak, to jest Acid Spike. Ile się dostaniemy? Mamy 38 milionów. Dobra, 108 milionów. Myślę, że to wystarczy. Co prawda dalej musimy sobie trochę poklikać i zrobić lepsze pety, ale to już kolejna kwestia, nie? Jakby, no i tak musimy poćwiczyć, więc będziemy sobie ćwiczyć, a w międzyczasie będziemy sobie otwierać jeszcze pety. Myślę, że z 5 ich bym potrzebował jeszcze, żeby zrobić to jakoś sensownie. O, dobra, to dostałem akurat te lepsze jakieś tam, niech będzie. Ćwiczymy, ćwiczymy. Dobra, Cyan Star, bardzo ładnie, jeszcze 4 takie. Chyba że poleci nam jakiś legendarny, to nie będę narzekał, nie? Fury Eye Alien. Dobra, to już jest ten niebieski. To już jest bardzo fajnie. Nie wiem, czy dobrze widziałem, ale wydaje mi się, że miał razy 14, a nie, 14% szans, że wypadnie, a nie razy 14. To już kolejna kwestia. Dalej, dalej, otwieramy, otwieramy, otwieramy. Potrzebujemy zrobić jednego shiny. Chociaż jednego. Cyan Star, jeszcze ze dwa Cyan Stary i będzie ok. Cały czas te lepsze się trafiają. A, bo one mają bardzo małą różnicę między sobą. 44% a 34%. Niech będzie w takim razie. Cyan Star. Dobra, jeszcze dwa chyba. Klik, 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 klik. Dobra, jest Cyan Star. I jeszcze jeden. Co prawda pewnie moglibyśmy już przejść pewnie na kolejną strefę, ale przy okazji sobie ćwiczę. Dobra, jest Cyan Star. Zobaczmy, czy możemy zrobić z 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kraftujemy. Tak. Dobra, sukces. Pięknie. Teraz zobaczmy, jaka jest mocna różnica. Podstawowy ma 4,5 mocy.
A ten jest ten shiny? Tak, 4,5 razy 2. A ten ma razy 12,5. To wykorzystamy go. Jest shiny, ale nie wygląda, żeby był shiny. No dobra, nieważne. Nie jest to jakoś wybitnie ważne. Możemy też dać jakoś 5 tych i zobaczyć, czy pójdzie. Tak. I udało się, czy się nie udało? Sukces. Dobra! Pff, nie będę narzekał. <laughs> Nie będę ani troszeczkę narzekał, bo teraz zamiast mieć 6,75 mamy 13,5, więc equip best i idziemy. Teraz mamy jeszcze lepszy mnożnik. To jakieś pieniądze moje leżą? Tak, jakieś moje pieniądze leżą. Dobra, więc teraz robimy 6 milionów za uderzenie. Bardzo przyjemnie. Pu, pu, to możemy zamknąć. Witam. Idziemy sobie dalej po tej kłodzie. Mamy już ile? A, moglibyśmy już zrobić rebirtha w ogóle. Ale ja nie chciałem robić rebirtha. Save power and coins, czyli miecz by nam został. Czyli pety byśmy tego stracili, tego, ale chyba na razie nie, nie ma co. Dobra, tu są te za 4 coś. Ile potrzebujemy? 3 biliony, żeby przejść. Voidbane. O kurde, no to trochę tutaj ma, jakby nie patrzeć, tego zdrowia. Jakby nie patrzeć, to całkiem sporo. On tu przyszedł tłuc ze mną. <laughs> Chyba żeby tego. Po ile on bije? On bije w bilionach czy w milionach? Ja biję w bilionach, on bije w milionach. No to on nie ma zbyt dużych szans, powiedzmy, z takim jednym. Dobra, dostałem ile pieniędzy? O, Cosmic Terror dostał, nice. 900 milionów, więc tak naprawdę siedzenie... Dungeon door has opened. To te pierwsze? Co na dungeon? To chyba możemy pójść tam tak naprawdę, mi się wydaje. Nie jestem pewien, czy tak możemy, ale no. Dobra. Weapon inventory full. To i tak nie dostałem tu nic za bardzo. Dobra, pyk, pyk, pyk. To chyba krytyk mi siadł za 7000? Chyba za 7 bilionów, przepraszam, chyba tak. Nie no, ale nie otwarte są. O, mam pod double jumpa. Ale to gdzie niby ten dungeon door się otworzyły? Nie widzę, żeby się otworzyły. To jakieś kłamstwo chyba. Tak naprawdę. Kłamstwo, kłamstwo ewidentnie. 3 biliony potrzebujemy, żeby się dostać tam dalej. Wiadomo, jakbyśmy sobie zrobili rebirtha, to byśmy mieli razy 7 uderzeń. To byśmy razy 2 byli w stanie robić. Nawet mimo mniejszych tych upgrade'ów i tak dalej, nie? Ale to tego się nie opłaca bić. Jezu, on tu bije w milionach, on nigdy tego nie zrobi. <laughs> Nigdy by tego nie załatwił. W milionach, jakby go tak tłukł i tłukł. Dobra, skończony. Kolejny. Pyk, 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 pyk. Więc mógłbym zrobić rebirtha, miecza i tych, i moich zwierzaczków, powiedzmy, raczej bym nie stracił, ale no. Dobra, potem nas stać na przejście na kolejną strefę. Dobra. Za 3 biliony jest kolejna strefa. Potwierdzam i wchodzę. Dobra, są upgrade'y, które moglibyśmy zrobić. Za 6 bilionów jest kolejne jajko. Witam. Wy macie ile? 60 coś bilionów. No to jest sporo klikania IMO, jakby nie patrzeć. A ile dostanę z ciebie tego hajsu? 5 bilionów, czyli muszę pokonać dwóch, żeby dostać pieniędzy więcej. Okej. O, a na dole jeszcze mam jakiś elite, że jak klikam, to jeszcze więcej mi się robi. A tego nie było wcześniej. O kurde, bo to 30 coś sekund dostałem tego. No dobra, niech będzie.
<coughs> Kupmy sobie jedno jajko, z którego wypadł nam, aha, zwykły szary kot, okej. No to fajnie. Powiedziałem, dobra, robimy razy 2. 12 milionów dostajemy, to już jest spora różnica, nie? Tak naprawdę, jak cały czas klikam, to jeszcze wskakuję wyżej. To jest jeszcze ciekawe. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Razy 2,25 będzie. Razy 2,5. O kurde, godlike. Dobra, już nie jestem w stanie wskoczyć wyżej, bo za późno to zauważyłem. Ale 5 bilionów byliśmy w stanie wbić tak naprawdę. Siły, no. Dobra, jest. Teraz tak, pety. Ile on ma? Razy 28. Podstawowy pet ma razy 20. Okej. Okay. Podstawowy pet ma razy 28. No dobra, to jest jakaś totalna masakra, jeśli chodzi o to. Więc i tak opłaca się je otwierać, jakby nie patrzeć. Tylko muszę załatwić ze 2 czy ze 3, żeby cokolwiek zrobić. Już bijemy po 5 bilionów, więc jest okej, więc jest dobrze. I można byłoby znowu zrobić rebirtha. Właśnie trzeba byłoby zobaczyć, czy stracimy miecz, czy go nie stracimy. No tutaj już trnę go trochę, dobra, nice. Bardzo ładnie. Jeszcze trzeba byłoby zrobić przed wszystkim upgrade'y na drugiej strefie. Pytanie, czy te upgrade'y się by zapisywały tak naprawdę, bo to jest kolejna kwestia. Znowu dostałem stalowego szczura. Niby mam to lepsze szczęście, ale nie widzę, że... Chyba to lepsze szczęście mnie opuszcza, szczerze mówiąc, ale nieważne. Kolejny <laughs> stalowy szczur. Okej, czy teraz też będzie stalowy szczur? Nie. Brązowy jaszczur. Raccoon, 42. No dobra, no to teraz bijemy jeszcze więcej. Dobra, to chodźmy na poprzednią... A to jest w ogóle enchant. Enchant your weapon. O co tu chodzi? Pick weapon. Mythical katana. Katana select. A, 8 kryształów. Shard, reroll, Robux reroll. Okej. Don't like the enchantments. Ja mam w ogóle jakieś enchanty? A ja nie mam w ogóle enchantów. Bez kitu, to mógłbym to zrobić. Select. Shard reroll. More shards required. Auto reroll, Robux reroll. Za 69 mógłbym zrerollować. No dobra, zróbmy. Failed. Aha, no to fajnie. <laughs> To prawie zadziałało, muszę przyznać. Prawie zadziałało. Dobra, jesteśmy na tej podstawowej, a co... Aha, bo to są te. Już myślałem, że to są jajka przez moment, ale nie, to nie są jajka. Chwila, dlaczego ja jestem na tej strefie? Chciałem być na drugiej. No dobra, nieważne, to już zróbmy tutaj. Sklep też mi coś pokazuje. A, teraz 200 tysięcy mogę wziąć miecz. A mój miecz ile ma obecnie? Weapons? Mój ma... no. <laughs> Ale nas tutaj kuszą, kuszą. Dobra, zróbmy tego rebirtha, zobaczmy. Ascend. Dobra, jestem. Aha, i od razu mam 40 milionów. Aha, 87 milionów. A, bo tam się zapełnia to kółko, ja nie widziałem tego nawet, szczerze mówiąc. Czyli dzięki moim petom jestem w stanie robić to bardzo, bardzo szybko, powiedzmy. I zrobić kolejnego, gdzie będę miał razy 50, razy 18 na razy 50 przechodzimy. Ale wiadomo, wymagania na wyższe też już będzie, to już by było razy 133. No i wtedy mieliśmy 5 milionów, 5 milionów mamy już w tym momencie.
Kurde. A czy upgrade'y tutaj się też jakby sumują, jakby one zostały? A one zostały! Czyli tak naprawdę jeszcze opłaca mi się pójść na drugą strefę w tym momencie. Bardzo mi się opłaca pójść na drugą strefę, bo będę w stanie tam robić więcej. Czyli tak naprawdę teraz mógłbym już pójść na spokojnie od razu na trzecią strefę. Chociaż chwila, czy ja potrzebuję odblokowywać tą strefę, czy ja mogę... Ja muszę jakby kupić? Czy jak to wygląda? Czy... Witam? Nie, mogę przejść po prostu, czyli mam już kupioną. Okej. Wszystko jasne. Czyli potrzebujemy tylko tu załatwić kilku kolegów. Pora zarabiać kilka bilionów. Muszę pójść pozałatwiać tych lepszych, bo tych gorszych to no nie będę w stanie zbytnio nic zrobić. Witam. Te drzwi dalej zamknięte. No dobra, no trudno, no jakby tak się żyje, nie? Dobra, tamten tam po 300 milionów tłucze, dobra. Bum, bum, bum. Idę ci pomóc, bo potrzebuję na nich kasy trochę zarobić. Pum, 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 pum. Czy oni się zrespią? Czy nie za szybko? Nie wygląda. O, dobra, zrespił się. Witam. Siema. <laughs> Takie zwykłe mopki, dobra. 2, 3 biliony mamy. Bardzo dobrze, teraz możemy zrobić upgrade'y. Tak mi się przynajmniej wydaje, jeśli chodzi o siłę, w sensie o obrażenia, więc znowu będziemy w stanie trochę szybciej podziałać. Walk speed też byłby fajny. Mógłbym się szybciej poruszać po tej całej mapie. Byłoby bardzo przyjemnie. Space Lieutenant. Space Lieutenant, witam. Trzecia strefa. Tak naprawdę z takimi obrażeniami to moglibyśmy pójść i od razu na czwartą strefę. Realnie. Ale to już są inne kwestie. Dobra, lecimy w te upgrade'y. 7,5 miliona, 50 milionów, 130 milionów, 400 milionów. Dobra, to jesteśmy w sensie w stanie wszystko zrobić, jeśli chodzi o to. Więc zupgrade'owaliśmy wszystko. Więc teraz jesteśmy w stanie pójść gdzieś dalej. Czy ja w ogóle mam więcej miejsca? Mam 60 miejsc. A jakbym chciałbym coś sprzedać? O, mogę zrobić Divine! O, mogę zrobić Divine. Dobra, confirm. I gdzie on jest niby? Który to jest? Sunblade? Royal Crest? Nie, który to niby jest? Divine tu jest, ma 100. To też, a nie, dobra, ma dwa razy tyle. Dobra, czyli to jest po prostu jak robienie shiny petów. Ma po prostu razy dwa. Nic tu się nie zmienia w tej kwestii. Idziemy sobie dalej. Plasma Saber, Critical One. Dobra, wchodzimy. I teraz powinniśmy być w stanie... Nie mam pieniędzy na razie, więc muszę jeszcze trochę pozarabiać. Chwila, a nie, bo tu nie ma już upgrade'ów. Nie, są upgrade'y, dobra, są upgrade'y normalnie. Tylko ile kosztują upgrade'y? 6 bilionów i tu jeszcze co mamy? Crit Chance za 500, 2,5, 1,5, 50, 125. Dobra, to mamy 1% szansy na tego, to nie jest zbyt dużo, ale więcej mocy, plus 55%. Więc to jest już bardzo spoko realnie. Więc tak naprawdę teraz mógłbym pójść, nie wiem, jak tu się idzie, wydaje mi się, że po prostu w głąb. Mamy 120 coś tego, oni mają tu tryliony, no to z tym musielibyśmy obecnie walczyć jakoś.
Gilded Glory. Nie wiem, czy Gilded Glory jest dobrym wyborem, szczerze mówiąc. Jakimkolwiek. 12 tysięcy. No, powiem wam, że tutaj już te miecze zaczynają wypadać dosyć sensowne. Jeśli chodzi o to, na tych lepszych mogłyby jeszcze lepsze wypadać i mógłbym w teorii pewnie nawet wymienić. Obecnie mógłbym to robić właśnie w ten sposób, zrobić to. Przejście na kolejną. Ile kosztuje w ogóle strefę? Kolejna strefa kosztuje nas 10 trylionów. To już trochę jest. No dobra, was tu nie pokonam, nie ma nawet opcji. A tam jeszcze są jakieś lepsze bossy. Więc trzeba byłoby znowu robić rebirthy i ogarniać to. Dobra, jest, witam. Jak teraz z bronią? Dalej tam ten virulent, coś tam, coś tam jest. Nic lepszego. Nic lepszego nie dostaję. Witam. Witam. <laughs> Tak naprawdę mogłoby się podmieniać, jakby nie patrzeć. Mogłoby się podmieniać, że dostaję lepszą broń, to na przykład wywala najgorszą z ekwipunku. To byłoby bardzo spoko. No i teraz tak naprawdę mógłbym siedzieć i ulepszać cały czas. W sensie brać to i robić sobie shiny, ćwiczyć i robić shiny, ćwiczyć i robić shiny, ćwiczyć i robić shiny. Pytanie też, czy jeśli bym zrobił rebirtha, to będę w tym samym miejscu stał, gdzie stoję. Bo to jest kolejna kwestia. Bo teraz jak nawet podostaję tych zwykłych szczurów masę, czy tych raccoon to jest shop, tych shopów, to jestem w stanie je zupgrade'ować i dostać i mieć jeszcze lepsze, powiedzmy, tak? Czyli mieć te razy dwa. Więc to też byłoby, mi się wydaje, spoko. O, cały czas te szczurki. O, jeszcze dostaję tego. Cały czas. Dobra, niech będzie w takim razie. Niech się klika. Co prawda nie potrzebujemy za bardzo mocy, bo tam aż tak bardzo nam to nic nie zmieni. Ale no, dostajemy kolejnego brązowego. Ile w ogóle? 6 milionów kosztuje. A ile ja mam pieniędzy? To jest moje pytanie. O, rzadki. Niech będzie. 180 coś mam chyba. Więc no. Na poprzednią strefę mógłbym się dostać i wtedy mógłbym zrobić Legendary. Teraz szybciej to zauważyłem, więc jestem w stanie klikać. Możemy zobaczyć, co jest po God. Jeśli uda mi się oczywiście to wklikać, bo kilka sekund to zajmuje, żeby tak oczywiście poklikać sobie cały czas. Dobra, wchodzimy na God. Nie wiem, czy na Godlike, przepraszam. No nie, 8 sekund nie starczy. Musiałem mieć z 15 sekund, żeby cokolwiek tutaj podziałać, szczerze mówiąc. A nie jestem w stanie. A tam dostaję tylko sporo, ale no. Dobra, jest. Kolejny Brown Raccoon. Dobra, odklikujemy. Ile mam już tych petów? To jest moje pytanie. Equip best na razie. Ten daje razy 76, o kurde. Jaszczurów mamy, tych mamy 10, tych mamy 9. To jeszcze jednego shopa musimy trafić. Jeszcze jeden shop i będzie git. Okej, dobra, niech będzie. Może być taki też, nie problem. Nie, nie szczura. Potrzebuję shopa. Potrzebujemy shopa ogarnąć. Chociaż pytanie, czy shop będzie lepszy? Powinien być. W sensie teraz dumam, czy... Bo jak zrobimy sobie i shopa, i szczura, a mamy już tego tu zielonego i jeszcze tamtego lepszego trafionego, to czy będzie sens jakikolwiek? Czy one nie będą lepsze od nich? No come on, no potrzebuję tylko tego. Shopa, shopa mi dajcie, nic więcej. Dobra, jest shop, nice. <laughs> Bardzo dobrze.
12 tysięcy, dobra, wracamy. Jesteśmy na... Nie wiem, czemu jestem na pierwszej strefie, nie chciałem być na pierwszej strefie. Chciałem pójść shiny od razu robić, ale niech będzie. No, jakoś to musi pójść. A, i teraz tak. Machamy za 558 milionów. Założę najlepsze. Ten ma razy 113. I teraz już za 800 milionów. Okej. Siema, to moje pieniądze. Oddawać. Pyk. 800 milionów. Teraz idziemy na shiny. Zrobimy shopa. L shopo. Mamy 9 shopów? No dobra, to raczej powinno się udać, nie? No dobra, udało się na spokojnie. Dobra, jest sukces, bardzo ładnie. I teraz jeszcze potrzebujemy zrobić szczurki. Szczurki mają 100% szansy, więc jakby tutaj nic nas nie ogranicza. 2 biliony trzeba było tylko zapłacić, żeby jeszcze je połączyć ze sobą. Nice. I teraz tak, jak to z petami wygląda? Nasz ten ma 113, 76, ten miał 42, ten ma 84, czyli już więcej od tego, a szczur ma 56, czyli więcej od tego. Czyli wchodzą w ten sposób. Czyli ten dalej się załapuje, ale ten już się nie załapuje shiny. Czyli shiny ten 76, 84 i 113. Mieliśmy 800, teraz mamy 950. No nie aż taka duża kosmiczna, powiedzmy, różnica, ale dalej jednak jest to różnica. Także gierka bardzo fajna, zapraszam serdecznie. Link do gry macie w opisie. A póki co dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!